Dzień dobry. W dzisiejszym filmie krótko na temat podsumowania danych i eksportu tych danych na zewnątrz, na przykład do systemu ERP. Przejdźmy sobie do naszego programu ZUMFAB Express Estimator. Tutaj mamy wyceny zakończone, które na przykład zakończyliśmy. O, na przykład taką wycenę, gdzie mamy tutaj część jedną taką po prostu zrobioną. I możemy tutaj sobie zobaczyć dane dotyczące tej części, czyli kto ją zrobił, kiedy zrobił. Możemy to jeszcze raz wyeksportować sobie tą wycenę. Ale tu mamy też dostęp do danych takich jak na przykład materiały i zasoby. Tu jest dla 10 części, dajmy sobie dla jednej części. To jest nam potrzebne najczęściej właśnie przy importowaniu technologii BOM-u i technologii do zewnętrznego systemu, na przykład do systemu planowania produkcji, żeby wiedzieć oraz do zaplanowania materiałów. Czyli tu widzimy, że nam potrzebne jest podłoże arkuszowe, blacha stalnie powlekana, długość arkuszy i waga na jedną sztukę. To jest na jedną sztukę wyliczone. Także tutaj mamy też ceny, które wprowadziliśmy. To są ceny przykładowe w tym programie, także proszę nie brać ich na poważnie, ale mamy tu najważniejsze rzeczy, czyli czasy przezbrojenia plus czasy obróbcze na część. Czas całkowity, czas na część to jest tak jak pokazywałem we wcześniejszych filmach, czas obróbki, na przykład wycinania laserem oraz czas manipulacji produktem. W przypadku prasy krawędziowej te czasy też tutaj się sumują, czyli to jest czas od momentu, kiedy tą detal zostanie przez operatora pobrany, ustawiony na maszynie, odpalone gięcie, zrobione gięcia, obracanie detalem, odłożenie detalu na paletę. To jest czas całościowy. I te dane możemy wyeksportować sobie na przykład do PDF-a albo do pliku CSV. Zrobimy to do PDF-a najpierw, żeby to pokazać, jak to wizualnie wygląda. Dane w CSV nie są ładne, po prostu są pożyteczne, są konkretne i są do importu, służą do importu do zewnętrznego systemu, a nie żeby je oglądać, więc nie będę tego pokazywał teraz. Natomiast te dane są dostępne w taki sposób, jak tutaj widzieliśmy, i to możemy importować do systemów zewnętrznych, na przykład w ten sposób, albo bazować na tym po prostu planując dalszą część produkcji, jeśli nie mamy zewnętrznego systemu, wydrukować to sobie, puścić na produkcję. I tak na tym bym zakończył ten krótki filmik teraz. Dziękuję za uwagę.